Siema, ja jestem Multi, a dziś ze mną gość specjalny. Przywitaj się.
Michu.
No, a ja mam rewolwera, wygrałem na zawsze.
No i co? Zaczynamy bitwę.
No, dołącz do mnie, bo ja już gram.
Nie mogę.
Czemu? Odśwież.
Odwiedzam.
Czemu nie mogę myszką ruszyć? I cały czas łażę jak potłuczony. O, już lepiej. No kurde, łażę jak potłuczony.
A nie mogę do ciebie dojść.
Ja niewidzialność sobie robię, bo mnie zaraz tu zabiją.
A może u drugiego cię ma?
Przegraliśmy. Co?
U drugiego bohatera?
Drugiego stworzyć?
Nie. U drugiego bohatera cię mam.
Drugiego bohatera?
Tak.
To ja mam tego. Strzelca.
Aha.
To jak Michał nie dołączy, to sobie sami zagramy, a następną bitw- następny odcinek razem nagramy, co?
No. Łe, ale ja weszłem w jakąś inną bitwę, niechcący.
A to, to graj tam już.
Czekaj. Nie no.
Jak chcesz zresztą.
Wchodzę do ciebie.
Czekaj, zobaczę, czy jest pełny, czy nie w ogóle. I zmiana mapy. Nie zdążyłem zobaczyć.
Na jakiej grasz mapie?
Z Zatoka Korsarzy. Co jest ten statek rozbity?
Aha. A noc?
Nie.
Noc, zima?
Nie.
Po prostu.
Tak. Nie, nie, tak.
A jaki tryb?
Co?
A jaki tryb?
Co mówisz?
Jaki tryb?
Ym, tryb ten. Deathmatch drużynowy. Tak podejrzewam, bo jest zmiana mapy. Żeby, żeby cię nie kłamać. Ludzie, niech się ładuje, ja zaraz wracam. Okej, jestem. Coś mi się długo ładuje, ale podejrzewam, że zaraz będzie, bo Heroes mi nie odstawia takich.
Mi też się coś ładuje. To może ta sama bitwa multi.
No, ja już jestem.
Jestem w połowie.
Ja... I Kic, nasz czołg tutaj wali. Ja też mam kieszonkowego jeepa. Fajnie. czterdzieści pięć użyć.
A mam pięćdziesiąt.
Ja zaraz podłożę bombkę do tego, do czołgu wroga.
Bo mnie denerwuje. No chodź tu, głupi czołgu! Latam za tobą jak ciołek jakiś.
Porażka. Już koniec.
Nie. A, a, podłożyłem, podłożyłem. A ten mnie próbuje przejechać i nie może. O kurde. Nie żyje. S V D.
Nie, to jest inna jakaś mapa, bo ciebie nie ma multi.
No what? Rewolwera.
To wejść do ciebie?
Nie musisz!
Chodź.
Iki! Ej, dziesięć życia jednym uderzeniem mój rewolwer zabiera.
Aha. A pobrałeś najnowszą wersję?
No. Nie da się grać w nie najnowszej wersji.
Da się.
Tak?
Tak.
Uuu. Nie wiedziałem. O, skrzynię wygrałem.
Nie, nie dołączę do ciebie.
To trudno. Kiedy indziej. Na razie to ja się tutaj strzelam z przeciwnikami. I nie żyję. Jest, dwa, dwa kasy dostałem. Ale się nam na spawnie kampią. Wszyscy. Nie mamy jak wyjść ze spawnu. Albo wiem, będę niewidzialny i ucieknę jakoś. Miny podkład-, po, podkładam. Kurde, nie, zobaczył mnie. Okej, uciekam z tego wariatkowa. Dziękuję, stary kraju. O, jeszcze tam im, ich... O kurde, dwa jeepy jadą jeszcze tam do naszych.
Ja teraz cię dodałem chyba do znajomych.
Jesteś? Zobacz. Nie bym tam pomógł naszym, ale oni mnie zabiją.
Ej, a nie masz... Teraz chyba cię zaprosiłem i teraz mnie musisz przyjąć.
Aha, to ja cię przejmę po bitwie, bo już tak wyłączać filmik to bez sensu. Dobra? I lecę helikopterem. Lecę helikopterem, wierzysz w to? Łe tam, już nie.
Fajnie się leci.
Nie, nie. Już mnie zniszczyli. Wy, wylą-, w tego. Wylecieć nie mogłem. Nie kierowałem nawet.
Zaprosiłem cię jako bohatera.
Okej.
To chyba osobno. A kim grasz?
Tym. Um,
Zwiadowcą?
no. Snajper U S A jestem.
Zwiadowcą?
Snajper U S A.
A jesteś dobry czy zły?
Dobry.
To cię właśnie teraz zaprosiłem.
Zawiadowcą jestem dobry. Uuu, lecę. No i obrywam. I zaraz mnie ulecę. Niewidzialny spadochron otworzyłem.
To po bitwie mnie dodaj, dobra?
Okej. Przejmuję flagę.
Ale fajną muzykę tu mają, taką ty, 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 ty.
No. Kurde, prawie go zabiłem.
Jutro może też nagramy.
No. Ja bym... Ci powiem, że ja bym codziennie chciał nagrywać. Tylko nie zawsze pozwala, nie zawsze mogę. A ten co ma to przyczepione do łapy?
Minecraft byśmy musiał naprawić, to byśmy ten na jakiegoś escape'a weszli.
No. Kurde! Pół życia mu wziąłem. Ten filmik nie wiem kiedy wrzucę, albo jutro, albo jeszcze dzisiaj wieczorem. No co? A, spoko. Tam jedzie czołg wroga.
Przerobić, nie?
Co?
Trzeba przerobić jeszcze filmik, nie?
Po co przerabiać?
Nie wiem, żeby coś tam e, coś dodać, jak ci się coś e, zaplącze w języku.
Aha.
Albo nie wiem, coś wyciąć, coś.
Wiem, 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 tak.
No na przykład jak teraz byś e, wyszedł z bitwy, to wycinasz to.
No.
Że krótkie cięcie robisz.
Wiem, wiem, wiem. Myślałem, że chodzi o inne edytowanie. Kurde! No ja znowu nie żyję. Ilu zabiłem? zero, dziewięć razy zginąłem, ale mam pięćset osiemdziesiąt dwa
A tutaj można biegać na golasa?
w tej grze?
No.
Nie. Ale fajnie by było.
No.
Jakby jeszcze gacie można ściągnąć.
No! Porażka.
Dobra, to y, wejdź na Eneta i mnie dodaj.
Nie, jeszcze jedną bitwę zagram, bo tylko dziewięć minut nagrywam.
A ile chcesz tak łącznie?
Tak łącznie około piętnastu.
Aha. A to ja se też zagram.
No zagraj se, mówiłem już. O, jadę czołgiem.
Akurat mi się ta bitwa trafiła, Zatoka Kosarzy.
Jak się nazywasz?
Już nie pamiętam, Michu jakoś tak.
No to nie, to cię ze mną nie ma.
Czekaj, zaraz dojdę.
Kurde! Jak to możliwe, że Jeep mnie rozwalił? Jak ja jechałem czołgiem?
Dobra, dochodzę.
Jak to możliwe, że Jeep mnie rozwalił, jak jechałem czołgiem?
Może miał ładunki podłożone?
O, możliwe. Jest jadę czołgiem i tu mi pisze ym, Jeep Roal, y, ten, no, Natrolian, czy tam jakoś tam cię rozwalił.
Na... Aha.
Zabił cię. Zabił cię i te i pisało.
Kiedyś byś se World of Tanks musiał pobrać i z World of Tanks filmik.
Ale mi laguje mega na World of Tanks.
Koniec bitwy?
Jeszcze nie, dopiero się zaczęła.
Aha, bo ja mam koniec.
Trzema punktami wygrywają.
Jestem z tobą?
No nie, mówiłem, że nie grasz w tej bitwie.
No kurczę, znowu mi wyszło.
Nasi tu obrywają. Dostają baty.
A na jakiej mapie jest najwięcej helikopterów?
Nie wiem, dużo ludzi sobie kieszonkowe kupuje. Żal P L, gościu mnie chciał wysadzić, tak mnie wysadził, że mi nic z życia nie wzięło. No tu ze snajperką mogę postrzelać. Chociaż nie, ja wolę tym grać. Pistolecikiem moim nowym. I być może, daję ogłoszenie teraz, być może, dokładnie nie wiem, ale będę nagrywać z Arctic Combat. Chyba. Kieszonkowy Jeep, czterdzieści cztery użycia jeszcze. Uuu, kieszonkowy Jeep. Może im przejmę ten ich punkt główny.
Jestem.
A szkoda, że na Heroes się nie da biegać.
I odcinek czwarty. No, sprintem.
Chyba że musisz wykupić tamto coś takie.
No i... Da się jednak biegać w, majtka, w majtkach.
Co?
Da się jednak biegać w majtkach, bo tu widzę gościa, co w majtkach jest.
Aha.
Opanowałem punkt jeden.
A ja tutaj żadnych dobrych broni nie mam. Zabiłem go. O kurczę, snajper mnie zaznaczył.
A, zabiłem go!
O. Tu ciężko jest jedną osobę zabić, nie?
Co ty? Ja, ja, ja z tym moim karabi- pistoletem to wszystkich zabijam prawie. Już jednego zabiłem, a drugiego prawie zabiłem. jeden procent życia mu zostało. Ym, ja ten, tego, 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 którym teraz gram, wygrałem na zawsze w tym. Jak to się losowanie nazywało? Dobra, nie pamiętam, ale w tym losowaniu, co się zaczyna na B F-ie. Ci, co grają w tego B F-a, pewnie wiedzą, o co chodzi. trzydzieści pięć punktów, aha, bo te miny podkładam. Chciałem powiedzieć, że za nic dostałem trzydzieści pięć punktów.
A tu jest premium Battlefield.
No.
Multi to się nazywa Club Fed.
Okej.
Club Fed.
Dzięki.
Bo sprawdziłem teraz.
Nie bić mnie! Nie bić mnie! Kurde, prawie go zabiłem. Znowu jeden procent życia. A miał całe. jeden procent mu zostało. Jednym uderzeniem mu odbieram dziesięć albo jedenaście.
Nie masz apteczki?
Co?
Nie masz apteczki?
Ja nie mam. Bombka. Lubię te miny w tej grze podkładać.
Aha.
W tych minach, ym, jak raz zrobiłem na maksa, to jednym tym uderzeniem zabijałem wszystkich. Prawie wszystkich. Aha.
Jestem teraz snajperem.
No to okej, to mam czterysta pięćdziesiąt pięć punktów.
No kurczę, znowu mi wyszło.
Trzy dedy, jedno zabicie. To teraz przejmę ten punkt chyba. O, pistolecik.
Jaka jest twoja ulubiona postać? Moja to snajper.
Haha!
O.
Kol- kolejnego już zabiłem. Tym pistoletem.
Multi?
Co?
Multi. Jaka twoja ulubiona postać?
Chyba strzelec i snajper.
Mój tylko snajper.
Ja wszystkie lubię, wiesz? Nie ma, że któraś jest lepsza.
Aha, bo ludzie od razu polecą na to, co powiesz, nie? Że ta jest najlepsza i będą przechwałki.
Też, też, o też. Też.
I będą przechwałki, że ja mam lepszą postać.
No, też.
Jestem na księżycu.
A. Aha, lądowia na księżycu mapa.
Na księżycu. No, jest taka nowa. Tam się strasznie wysoko skacze.
To, to nie jest nowa, to jest stara.
A pierwszy raz... No kurczę, znowu mi wyszło.
Co jest?
Nie wiem. Zostałeś wykluczony, jakiś błąd jeden czy coś.
Mhm. I z Michałem lubię nagrywać filmy, więc mam nadzieję, że następnym razem też w kolejnym odcinku Michał.
Wtedy może z czegoś innego. Z Play for Free. Battlefielda.
Tym razem byśmy razem nagrali w tym.
No.
Ale Michał przynajmniej jest na Skype'ie, to mam do kogo gębę otworzyć.
Jeszcze Szymona byśmy ten...
Ale on w to nie gra.
Aha, bo on na Heroesa, no. Ej, ale na, na tej mapie jak nie ma jeepu, to nie mogę mieć tego jeepa chyba.
Jeszcze lepiej było. Tak?
Albo dobra, używam tego jeepa. A nie mogę, tylko na płaskim terenie.
Kurde. Okej. Mm, to na tym, na tej porażce skończymy odcinek. Tak więc... Kurde, nie mogę myszką wyjechać. Yy, komentujcie, subskrybujcie, jeśli się film podobał, dawajcie lajki. No to cześć.
Cześć!